Hejka widzowie, dzisiaj robię odcinek, jak gram w Zniszcz babcię. I w ogóle sorki, że długo nie nagrywałam, no bo po prostu czasu nie miałam. Dobra. Gdzie ta babcia jest? I czemu ta babcia tak szybko robi te zadania? To gdzie jest ta babcia? Chyba na górze jest ta babcia. O, gdzie ta babcia jest? Ej, co jest? Przeliczyłam system. Nie wnikam, czemu ten śnieg się nie stopił. No nie, babcia teraz wygra. Trzeba ją rzucać śnieżkami. Nie, babcia ma jedno zadanie. Babcia na bank wygra. No i wygrała babcia.
Ale dostałam 16, znaczy 14. No nie six. Ej, czemu to six seven wszędzie jest? I czemu ten gościu ma dwóch ochroniarzy za sobą? Dobra, będziemy na statku. Jakaś princess. Coś tam, coś tam. O, bomba na start, super. Nie trafiłam. Wleciałam poza mapę, co jest. I przede mną dosłownie klucz. Mój klucz to moje przeznaczenie. Gdzie jest ta babcia? Tu nie. Bo ja tu chodzę po statku. Bez babci. O, tu jest. Koło mnie bomba. Oj, rzuciła w siebie swojego kuzyna. Gdzie jest ta babcia? To ludzie.
Otworzę sobie skrzynkę. No i wziął mi. Czekajcie, widzowie. Ja dosłownie 3 klucze na to wydałam, a on mi wziął. To jest tak cicho. Czemu nigdzie nie ma ludków i babci? Pewnie gdzieś na dole są. Ta babcia się na mnie uwzięła. Dobra, babcia ma mało życia. Babcia ma bardzo mało życia. No ja.
Dobra, ja nic nie robię. No i wygrały dzieci. O, mam 51 monetek. Aha, dobra, to jest w Robuxach. No nie, to jest chyba ten potrójny. Tym razem się nie dam na klucze. O ja. Ja pytam, czemu gaśnicą mam babcię bić, ale dobra, nieważne. Magnes to jeszcze bardziej nie chcę pytać. Gdzie tu jest wyjście? Aha, tu. Gdzie tu są bronie, ludzie? Ja tu mogę wejść? Nie. Ludzie, ja chcę bronię. Szkoła. Aha, tu była broń. Hej, kamero. O nie, spadam. Skąd ty masz ten miecz? Idealnie przed magnesem. No.
Dobra, może tu jakaś broń będzie. Albo dobra, to jest głupie. To jest najlepsze. Co to w ogóle jest? Nawet nie chcę pytać. Gdzie jest ta babcia? Ej, opłacało się. Ej, za jeden klucz, jeden monetek mam. Znaczy 10. Przesłowiłam się. Da się tu wejść? Nie da. To jak ja mam wziąć tą butelkę? Wiem, będę skakać. To jednak nie był dobry pomysł. Kubek z kawą. Kawa, kawa. Gościu, nie kopiuj mnie. O, gaśnica. Trzeba trochę ugasić te emocje babci. Mogę to wziąć? Nie. Idealnie. Dzięki za gaśnicę, babcia. Trzeba ugasić tą babcię z emocji. A nie, że rozgniewana idzie po całym domu. Nie, to nie jest dobre. Czyli chyba, że w bunkrze mamy mieszkać przed apokalipsą zombie. Babcia raczej nie przeżyje. Dobra, mam magnes. Co tam się dzieje? No nie, nie trafiłam. Tak, wzięłam ten magnes.
No nie, babcia mnie rzuciła. Jest, dzieci wygrały. O, mam 49 monetek. Spoko. Aha, ja byłam całkiem na tyle. Żałosne. No czemu ja znowu mam 6, 7, no? Co jest? Znaczy, dom babci, dom babci, dom, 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 dom. Proszę, dom, proszę, dom, proszę. No czemu głosujecie to głupie przedszkole? Dom, ma być dom. Jakiś kolejny dziwak. Przedszkole to jest jedno z najgorszych budynków na świecie. Coś z tych zadań, że to jest ponad 30 zadań. Czemu ja to... To jest... Ta piłka jest lepsza. Jest ta babcia. O, babcia jest tam. Babcia, ale na spokojnie. Czemu ja nie trafiłam tą głupią piłką? O, łopata, przyda mi się. No, wiem. Ja skończyłam bez łopaty pobita. To. Ja się jeszcze tej babci. O, jest, jest, jest łopata, łopata, łopata. Macie nie iść za mną. Dopiero co otworzyłam skrzynkę, która mnie kosztowała 3 klucze. No dobrze, no. Ach. I znowu ten trzywymiarowy kościół. Dom babci, dom babci, dom babci, dom babci. Brawo! Brawo! Chociaż myślicie teraz. Jest dosłownie każdy na tym na świecie, każdy jest babcią na świecie, tylko nie ja. Każdy krowa, sowa, dinozaury, które wyginęły dawno temu, tylko nie ja.
Patelnia. Patelnia. Ej, widzowie, jeszcze jeśli słyszycie takie pukanie, nie wiem czemu, coś tam na górze chyba robią. Sąsiedzi moi. Ale no, nie wiem. O, babcia tutaj przyszła. Aż regał z książkami babcia przewróciła. Dobra, robimy parkour. Kwiatek niepotrzebny. Jakieś zmutowane migdałki nie przydadzą się. Aha, dobra, nie mogę mieć. I ten parkour. Na końcu trafiamy pod samymi drzwiami, nie będąc uderzony. I ja będę... Jest! Te zielone migdałki są wszędzie. Czyli wy tą babcię rzuciliście, że straciła więcej niż 5 punktów życia. Rzuciliście ją cegłą, czy co? No, gdzie jest ta babcia, no? To jest jak ta babcia jest jakaś zmutowana. Dosłownie ona ma łopaty w oczach. No nie mogę rewanżu, no bo ja robuxów nie mam. Dobra, robimy kolejny parkour. W najgorszych momentach na świecie. Babcia się poddała. Gram. Może teraz pirat? Nie, proszę nie. Proszę nie, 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 nie. Proszę, ja chcę to, ja chcę to. Znowu musimy w tym domu.
Gościu, przez ciebie nie trafiłam. I zostałam wyrzucona. Dobra. Trzeba zaostrzyć kroki. Robimy parkour. Zielone migdałki. Klucz. Tu doskoczę. Doskoczyłam, co jest? I gdybym tam była, to bym tu przeszła. Tak, tak. Na regał z książkami. Da się otworzyć tą szafę? Nie. Klucz, którego niestety nie mogę wziąć. Tu jest złoto. To jest złoto świata. To jest lepsze. Ja spadłam. Najgorzej. Iś, iś. Dam radę, dam radę. Gdzie jest ta babcia? A co to w ogóle jest? Gdzie jest ta babcia ogólnie? No to nie mam zielonego pojęcia. Aha, tam jest! Puknięta babcia. To aż śmiesznie wygląda. Czemu ja ciągle dostaję, ciągle uderzyłeś raz, raz, raz? Ja chcę jeszcze raz. Tu jest jakiś tajny pokój? Tu ogólnie nic nie ma oprócz klucza. Ale może coś być tu. O.
Aha. Czyli straciłam 3 klucze. O, idealnie klucz. Wiem, dlaczego tu są klucze. Już wiem. Ej, mogę przecież tamto otworzyć. Przecież to jest lepsze od tamtego czegoś. A jest za jeden klucz. No i ten niewinny klucz, który spadnie za najbliższe 300 tysięcy sekund. Ej, dajcie mi też broń. Dziękować bardzo. Zmutowana babcia ma dość. Bijemy babcię na wszech czasy. Dobra, 40 monetek, nieźle. Okej, to jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subika. I widzimy się w następnym odcinku. Papatki!